Witajcie drodzy dystrybutorzy, producenci, jak również drodzy mechanicy, którzy walczą o klienta na pierwszej linii serwisowej. Bankructwa, utrata płynności finansowej, wycofanie się z rynku to nic obcego w motoryzacji. Tu nie mówię tylko o starych czasach, a wręcz o obecnych czasach. Ostra walka na ceny zwykle dla kogoś kończy się źle. Niestety w naszej branży trwa ostra wojna cenowa pomiędzy producentami, jak również dystrybutorami części motoryzacyjnych. Choć ostatnio wieść gminna niesie, że niektórzy producenci starają się hamować ambicje własne i dystrybutorów części, którzy za wszelką cenę walczą o jak największy obrót. Dlatego właśnie szybko aktualizuję nasz koszyk inflacyjny za dwudziesty czwarty rok. Jak być może pamiętacie, spadek cen w ciągu trzech kwartałów dwudziestego czwartego roku wyniósł blisko sześć procent, a skorygowany o pięcioprocentową inflację to aż jedenaście procent. Dla osób, które nie słyszały o naszym koszyku inflacyjnym, należy się krótkie wyjaśnienie. Do obliczeń wykorzystujemy tutaj zanonimizowane dane udostępnione nam przez platformę Motorro. A co to jest Motorro? To platforma zakupowa, która integruje dane niemal od wszystkich dystrybutorów części, a sklepy i warsztaty mogą sprawdzać tam faktyczne swoje ceny zakupu, czas dostawy, stany magazynowe u każdego z dystrybutorów i oczywiście zamawiać tam części. Na podstawie cen faktycznych zakupów stworzyliśmy koszyk na koniec czwartego kwartału. A właściwie to jest przepastny koszt in-, kosz inflacyjny, łącznie zawierający dane od trzystu pięciu producentów części motoryzacyjnych, yy, składający się z blisko szesnastu tysięcy rodzajów części, yy, zamiennych. I jak się okazało, wartość tego koszyka wynosiła sześćset czterdzieści osiem tysięcy złotych, a to jest ponad jeden procent mniej niż na koniec trzeciego kwartału. A teraz najciekawsze. W grudniu ceny nieco wzrosły, by w styczniu znów spaść na poziom listopada. Warto pamiętać, że gdy dystrybutorzy za bardzo przytną ceny, żeby zdobyć większy rynek, to warsztaty mogą stracić na jakości serwisu, dostępności części lub na czasie dostawy. Zatem trzymajcie się mocno zdrowego rozsądku, a nie tylko kalkulatorów. Do usłyszenia.